Pokażę Wam teraz, jak użyć klawiatury cztery na cztery. Na samym początku musimy ją podłączyć. Zobaczcie, że mamy tutaj osiem pinów, gdzie najpierw podłączamy wiersze, a następnie cztery kolumny. Ja sobie polecę tutaj od lewej strony, czyli zacznę od pinu dziewiątego i dojdziemy aż do drugiego. Ok, klawiatura podłączona, więc teraz przechodzimy do kodu. Na początek dołączmy sobie odpowiednią bibliotekę. Klikamy na biblioteki i zjeżdżamy tutaj na keypad. Teraz musimy określić, ile jest kolumn i ile wierszy, ponieważ istnieje kilka rodzajów tych klawiatur, dlatego musimy określić od razu, jaki to jest typ. Możemy użyć tutaj stałych, czyli constów o typie bytes i nazwiemy to rows, czyli wiersze. To się równa, podajemy wartość cztery. Teraz definiujemy kolumny, czyli robimy to samo co powyżej, tyle że nazywamy to columns. Teraz musimy zmapować naszą klawiaturę, czyli musimy powiedzieć Arduino, co się kryje pod danym przyciskiem. Jest to proces dosyć czasochłonny, więc ja zrobię to na szybko. Musimy stworzyć sobie tablicę dwuwymiarową, gdzie właśnie będziemy mieli wiersze i kolumny. Czyli nasze wiersze i kolumny tutaj będą odpowiadać klawiaturze fizycznej. Teraz będziemy musieli określić, których pinów użyliśmy do wierszy i do kolumn. Tak jak je tutaj podpięliśmy, widzieliśmy, że tu jest row jeden, dwa, trzy, cztery. Tak samo tutaj do tablicy z wierszami przypisujemy po kolei właśnie te piny, a następnie do tablicy z kolumnami przypisujemy kolejne piny. Oczywiście w zależności od tego, jakie podpięliśmy do płytki Arduino. Teraz stworzymy sobie obiekt naszej klawiatury, czyli używamy klasy keypad, możemy nazwać to jako keypad i tutaj używamy konstruktora, podajemy mapę naszych kluczy, czyli tą tablicę keys, następnie podajemy row pins i col pins, czyli piny, których użyliśmy, a następnie ilość wierszy i ilość kolumn. Będziemy chcieli wypisywać sobie w serial monitorze przycisk, który klikniemy, więc od razu uruchomimy serial i teraz w loopie będziemy chcieli pobierać przycisk, który wciśniemy. Tworzymy sobie zmienną typu char o nazwie key. Teraz używamy naszego obiektu, czyli keypad, a następnie używamy na nim metody getKey. Teraz będziemy chcieli wyświetlić przycisk, który wcisnęliśmy. Czyli damy sobie instrukcję warunkową if key, czyli jeżeli przycisk został wciśnięty. Na początek wyświetlimy komunikat, że został naciśnięty dany klawisz, a tuż po tym wyświetlimy, który to był klawisz. I to jest wszystko, co musieliśmy zrobić. Jest to dosyć pracochłonne, ale niestety w tym przypadku za bardzo nie ma drogi na skróty. Więc zobaczmy, jak to będzie działać. Otworzymy sobie serial monitor Na razie nic nam się nie pokazuje, klikniemy na przykład na gwiazdkę i dostajemy tutaj gwiazdkę osiem, pięć. Arduino samo z siebie nie jest w stanie powiedzieć, który przycisk my klikamy, za co on odpowiada, dlatego właśnie niezbędne jest to mapowanie tych przycisków do odpowiednich znaków. Równie dobrze ta klawiatura mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, zamiast jeden, dwa, trzy, cztery, czy zamiast tej gwiazdki tutaj, mogłaby tu być na przykład jakaś kropka, to wtedy zamiast tutaj tej gwiazdki wpisalibyśmy sobie po prostu kropkę, zma-, zmapowalibyśmy to zupełnie inaczej i teraz po wciśnięciu tego przycisku dostaniemy po prostu kropkę. Więc pamiętajcie, że te przyciski, które są nadrukowane na takiej klawiaturze, to jest tylko taka wizualna reprezentacja, co możemy sobie później zmapować w programie. Te klawiatury mogą się różnić, dlatego musimy sami sobie to zdefiniować tutaj w kodzie.